Ja z takim niemałym zaskoczeniem wysłuchałem tej prezentacji, szczególnie w zakresie, w którym tutaj przedstawiciel Ministerstwa Gospodarki powiedział, że nie zostały przeprowadzone analizy. Zostały przeprowadzone bardzo szczegółowe analizy. Było to robione w ramach porozumienia z Ministerstwem Gospodarki. Brały w tym udział, brali w tym udział przedstawiciele zarówno Polskiego Towarzystwa Elektrociepłowni Zawodowej, jak i Izby Gospodarczej Ciepłownictwo Polskie. To się działo około roku dwa tysiące mniej więcej ósmego, gdzie w tym czasie dokonano takiej bardzo kompleksowej, pierwszej, bardzo pogłębionej analizy. I to, co później znalazło się w zapisach prawa energetycznego, mówiącego o możliwym podwojeniu, czy o celu, który został tam przyjęty, czyli podwojeniu kogeneracji, miało i ma w dalszym ciągu całkowite uzasadnienie. Zupełnie inną sprawą jest, dlaczego i z jakiego tytułu w tym czasie kogeneracja się nie rozwijała. Jest szereg pytań, które, na które odpowiedzi do tej pory chyba do końca nie uzyskaliśmy. Dlaczego system wsparcia kogeneracji przestał funkcjonować w roku dwa tysiące dwunastym? Dlaczego powstała roczna przerwa? Dlaczego skierowano ten wniosek do notyfikacji, chociaż takiego uzasadnienia w tym momencie nie było, skoro mówiliśmy o pewnej, pewnej formie przedłużenia. Jeżeli pan mówi, że jednym czy głównym powodem nierozwijania się kogeneracji było to, że nie została uwzględniona w tej analizie efektywność, to ja się z tym nie zgadzam. Ta analiza wyraźnie pokazywała zmniejszenie zapotrzebowania na ciepło, być może nie w takim stopniu, jak w tej chwili to obserwujemy, ale analiza była robiona w określonym czasie. I to nie wzrost efektywności jest powodem nierozwijania się kogeneracji. Jest szereg innych elementów, myślę, że jeszcze na ten temat dzisiaj porozmawiamy.
A jeszcze zanim pan prezes Regulski, a to ja mam w takim razie pytanie, panie dyrektorze. To jeżeli procedura przechodzi w tej chwili notyfikację, a mamy już ustawę o wsparciu, to, to co mają robić przedsiębiorstwa? Czy, no właśnie.
To jest dobre, to jest dobre pytanie, co mają robić przedsiębiorstwa. Przedsiębiorstwa...
Ja pytam, ja pytam tak trochę przekornie, ponieważ wiem, że państwo znaleźli jakieś tam rozwiązanie. No,
Znaczy ja nie potwierdzam, że znaleźliśmy, czy szukaliśmy jakieś rozwiązanie. Generalnie przedsiębiorstwa muszą uwzględniać ryzyko związane z tym, że Komisja Europejska może nie przyznać racji polskiemu rządowi, który uważa, że, że przepraszam, mechanizm wsparcia nie jest pomocą publiczną, a jeżeli jest pomocą publiczną, no to wtedy należy zastosować określone wymagania. Między innymi możemy liczyć się z tym, że duże źródła będą poddane indywidualnej analizie. Jeżeli by się okazało, że w badanym czy analizowanym okresie to wsparcie było nadmierne, będą musiały te środki zwrócić. Jak się zachowują przedsiębiorstwa? Myślę, że racjonalnie, biorą pod uwagę to, że dzisiaj ten system dopiero wchodzi, zaczyna funkcjonować, rozliczenie jest na koniec roku czy po, po, po roku. W związku z tym to, co dzisiaj przedsiębiorstwa mogą uzyskiwać ze sprzedaży certyfikatów, no muszą również uwzględniać w swojej analizie ryzyka.
Czyli mają być przygotowani, że te środki mogą...
Ma, mają świadomość, że dzisiaj mamy pewną niepewność prawną, to znaczy prawo weszło w Polsce, jest obowiązujące, w związku z tym cały mechanizm został uruchomiony. Pan prezes opublikował wysokość opłaty zastępczej, wysokość, nad którą ubolewamy, ale rozumiem, że taka decyzja została podjęta. I to jest stan prawny, w którym przedsiębiorstwa dzisiaj funkcjonują. Jest temat oczywiście decyzji Komisji Europejskiej i w zależności od tego, jaka będzie ostateczna decyzja, jaka będzie odpowiedź na wystąpienie, no taka będzie reakcja.
Dobrze.